Witajcie drodzy w uroczystość e, Matki Bożej Gromnicznej, ofiarowania Pańskiego. E, pozdrawiam Was w takich nie, e, <laughs> niecodziennym miejscu. E, to przy wejściu do mojego e, domu tutaj jest pięknie wystrojona choinka. Dzisiaj, zgodnie ze starą tradycją, to ostatni dzień, kiedy można śpiewać kolendy, kiedy ostatni dzień cieszymy się choinkami, żłóbkami czy stajenkami betlejemskimi, które mamy przygotowane. Tak długo trzymamy ze sobą te atrybuty świąteczne, bo nam się tak bardzo ten świąteczny czas podoba. Więc zechciejmy, ciesząc się z tego, dzisiaj zaśpiewać kolendy. Ale powód jest taki, że dzisiaj po czterdziestu dniach od narodzenia Jezusa, zgodnie ze starą żydowską tradycją, Maryja i Józef przynieśli dziecię do świątyni. I dzisiaj ono ofiarowane zostało jednocześnie uznane przez ludzi, którzy całe życie poświęcili pracy dla świątyni, służby Panu Bogu, starca Symeona i Annę. Oni otrzymali proroctwo, że spotkają Syna Bożego, doczekali się i dzisiaj wspaniale Symeon w modlitwie, którą powtarzamy w liturgii godzin. Teraz, o Panie, pozwól odejść swemu słudze w pokoju, bo moje oczy ujrzały Twoje zbawienie, światło na oświecenie pogan i chwałę ludu Twego Izraela. To właśnie światło Jezusa, e, którego symbolem jest świeca, ale też Maryi, która spala się, e, mówiąc tak Bogu, e, dzisiaj świętujemy. Piękna, e, starożytna chrześcijańska tradycja od początków Kościoła czwartego wieku, zaraz po prześladowaniach, najpierw w Kościele Wschodu, a potem również Zachodu obchodzona. I ma to wiele wspólnego z tą e, tradycją żydowską właśnie, że dopiero pierwszy raz po czterdziestu dniach kobieta, która urodziła, mogła przyjść, złożyć ofiarę na swoje oczyszczenie po połogu. Te pozostałości tej tradycji są choćby w zwyczaju, że wielokrotnie przez wiele wieków chrzest był około czterdzieści dni po urodzeniu. Tak to jest w, do dzisiaj w tradycjach Wschodu, może mniej w tradycjach Kościoła Zachodniego, ale ciągle to wspomnienie tej uroczystości jest. Dla nas jednak najważniejsza jest gromnica. Stawiano ją w oknach, żeby od gromów, od złego ducha chroniła. Dzisiaj tę gromnicę zapalmy. Niech i dzisiaj chroni nas to światło Jezusa i Maryi przed wszystkimi przeciwnościami tej pandemii. Po raz ostatni zaśpiewajmy kolendy. Dzisiaj Betlejem, gdy się Chrystus rodzi, przybieżeli do Betlejem. Zapraszam Was na siódmą wieczorem, to dwudziesta w Polsce. Będziemy śpiewać kolendy. Będę się modlił za wszystkich darczyńców, którzy jak Symeon i Anna troszczą się o nasze wspólnoty parafialne, przekazali dla kościołów, które potrzebują funkcjonować, to, co mogli. Bóg wam zapłać. Serdecznie wam za to dziękuję.
Obiecuję modlitwę za wszystkich ofiarodawców dzisiaj, ale też za wszystkich, którzy naszą wirtualną parafię stanowią. A ja po tej uroczystości dzisiaj choinkę rozbiorę, wyłączę światełka i wracamy do rzeczywistości, oczekując bliskiego już postu, ale jeszcze karnawał, jeszcze zapusty i jeszcze uśmiech. Dobrego dnia, dobrego świętowania z Maryją, z Jezusem. Do zobaczenia w kościele, kto będzie mógł o siódmej wieczorem. Z Panem Bogiem.